I mamy kolejnych dwóch zawodników. Niestety przed chwilą nie włączyło mi się nagrywanie, dlatego powtórzę. Dzisiejszy lot zaliczany jest do Generalnego Mistrzostwa Polski, do Intermistrzostwa, do rywalizacji oddziału i oczywiście do kategorii. Do Intermistrzostwa seria obowiązuje z pierwszych pięciu włożonych zakoszowanych gołębi trzy gołębie z pięciu. Do Generalnego Mistrzostwa z dziesięciu pierwszych pięć robiących punkty i do oddziału Limanowa dwa, w którym lotujemy wspólnie z Robertem. Mamy serię trzydzieści siedem. W tym momencie mamy e, siedem, osiem gołębi. osiem gołębi. Pierwsza samica była nieseryjna. No tak to już jest, że przy takim locie ciężko wytypować, który gołąb zrobi czołowy konkurs. Mamy kolejne sztuki. Mamy kolejny. Mamy jeszcze też przybłędę. Przybłęda, czarny, przewracający się. Miejmy nadzieję, że to nie będzie zły znak. Skala dzisiejszego lotu jest zdecydowanie trudniejsza od poprzedniego, chociaż był z tej samej miejscowości Gostyń. Poprzedni lot mieliśmy z ostrym wiatrem zachodnim. Gołębie nieco przeszły, przestrzeliły, jak się to mówi kolokwialnie. W tym momencie mamy już serię. Pierwszy gołąb był za pięć. Tutaj ta przybłęda, która odpoczęła, się zerwała. Niestety niepotrzebnie wystraszyła. Jest ta samica roczna pięćdziesiąt siedem zero osiem. Bardzo dobrze, ona będzie miała komplet pięciu konkursów. I mamy kolejne gołębie, które się meldują. Zacząłem mówić o skali trudności lotu. To rzeczywiście dzisiejszy wiatr jest no, bardzo ciepły dzień. Jeden z pierwszych ciepłych dni w maju. Do tej pory temperatura była około dziesięć piętnaście stopni. Dzisiaj jest ponad dwadzieścia pięć stopni. Wschodni wiatr i południowo-wschodni. No, dzisiaj wychodzi siła gołębi.
Na razie póki co jeszcze nikt nie dzwonił, ale to podejrzewam, że koledzy już dawno mają też gołębie, ponieważ seria u nas jest trzy po dziesiątej. Teraz generalnie walczymy o wybijanie konkursów konkurentom. Życzę dobrego lotu wszystkim i komentujcie. Komentujcie, jak się Wam coś podoba, to napiszcie, że się podoba, jak się nie podoba, to też proszę o krytyczne głosy, co w tych filmach się Wam nie podoba. Jest, no i nawet potrafił sobie przestrzelić. Niestety tamten znów bałamuci. Tym sposobem zostanie konkurs uprzedzony przez kolegę. Tak. Gołębie, jak widać, żywe są w gołębniku. Nie widać wielkiego zmęczenia po nich, mimo że lot był pod wiatr. I już mamy dwa zmęczone gołębie z innych gołębników na dachu, a nasze sobie spokojnie w tym czasie punktują. O, aż miło popatrzeć, jak gołębie wracają z lotu. I jest następny.